Roksana Wegiel ujawnia swoje poglady kwestii aborcji, jestem katoliczka, ale... Ostatnimi czasy Roksana Wegiel dosłownie nie schodzi z afisza. Do wzrostu medialnego zainteresowania osiemnastolatka niewątpliwie przyczynil się jej związek ze starszym o osiem lat Kevinem Mglejem, dla którego kompletnie stracila głowę. Wokalistka deklaruje, że stworzyli razem całkiem dojrzala nowa rodzinę, teksciarz ma w końcu trzyletniego synka z poprzedniego związku. Roksana Wegiel od razu powiedziała rodzicom o dziecku Kevina Mgleja. Tak zareagowali. Nie da się nie zauważyć, że odkąd Roksana osiągnęła pełnoletność i weszła w pierwsza poważne relacje, coraz chętniej porusza trudne tematy. W niedawnej rozmowie z żurnalista dziecięca gwiazda wyjawiła, że dorastanie na oczach milionów przyplacila depresja. Wokalistka nie ukrywała, że w pewnym momencie dotknęła wylewający się hejt, który trudny był do zniesienia dla tak młodej osoby. Roksana Wegiel otwiera się na temat depresji, nie mogłam normalnie funkcjonować. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Kontynuując swoje tournée po mediach, nastolatka zawitała w studiu Kuby Wojewódzkiego, gdzie zgodziła się odpowiedzieć na kilka dość niewygodnych pytań. Jedna z kwestii poruszonych przez showmana była wygodna sytuacja materialna piosenkarki i to, jak wpływa ona na jej relację z Kevinem. Ostatnio Wegiel sama przyznała, że pierwszy milion udało się jej zarobić w wieku siedemnastu lat. Twój chłopak nie jest z tobą dla pieniędzy, dopytywał Wojewódzki. Ja mam swoje pieniądze. On ma pieniądze. Jest luz, uciela gwiazda. Mimo młodego wieku Roksana ma już wyrobione zdanie na różne tematy i nie boi się mówić o tym otwarcie. Gdy prowadzący zapytał o jej pogląd na aborcję, Roxy jasno wyraziła swoje stanowisko. Ja zawsze otwarcie mówiłam o swoich wartościach, zapewniła. Dla mnie to jest bardzo ważne. Nigdy się z tym nie krylam. Jestem katoliczka, ale uważam, że Bóg dał nam wolną wolę i jak zadano mi pytanie o aborcję, to uważam, że nie powinno się nikomu niczego zabraniać. Myślicie, że Roxy podpadnie tymi słowami władzom T V P?